Też przewodniczący
dwadzieścia trzy i sto dwadzieścia
Ważny głos wziąć udział
Platformy
cztery, ta sto dwudziesta czwarta
w tych wyborach. A jak wiemy, ta
Donald Tusk.
jest
Z tego, co usłyszałem,
frekwencja jest
komisją
to ma być
naprawdę rekordowa.
dosłownie
Na godzinę
jedyne wystąpienie
problematyczną, dlatego że
siedemnastą
polityka
osoby
Państwowa Komisja Wyborcza
Platformy Obywatelskiej
czekające w tej kolejce czekają na to, by
poinformowała, że ponad pięćdziesiąt
tutaj dzisiaj w
właśnie w tej obwodowej komisji
siedem procent wszystkich uprawnionych do
sztabie. Oczywiście to
oddać swój głos. Kim są
głosowania wzięło udział, a
wszystko po zakończeniu ciszy
ci ludzie? Głównie
jest to blisko
wyborczej, ale to
studenci z miasteczka
szesnaście i pół
tak naprawdę już
studenckiego A G H, a
miliona Polaków.
za chwilę.
także
To jest właśnie
To nie jest żadną
mieszkańcy
demokratyczne
tajemnicą, że Donald
akademików
święto, w którym
Tusk spędził weekend w
Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tutaj w tej
wybierają państwo
Trójmieście, ale głosował
części miasta
czterystu
już tutaj, w
mnóstwo
sześćdziesięciu posłów, stu
Warszawie, w
akademików, mnóstwo studentów.
senatorów i biorą państwo udział
jednym z
No i to oni
w
lokali na
wszyscy zostali do tejże
referendum.
Ursynowie.
Jeśli spojrzymy na referendum
obwodowej komisji numer sto dwadzieścia
Usłyszałem też, że będzie
z
cztery
też na pewno prezydent
dwa tysiące
wpisani.
Warszawy
dziewiętnastego roku, które
Czy mają szansę
Rafał
odbyło się,
przed dwudziestą pierwszą
Trzaskowski.
wybory,
No i teraz
zagłosować?
które odbyły się w dwa
oczywiście to
Absolutnie nie.
tysiące dziewiętnastym
pytanie,
No ale biorąc pod uwagę,
roku, cztery lata temu, to tam frekwencja
które wszyscy sobie tutaj
że
wyniosła
zadają.
był również
czterdzieści,
Czy za
pracownik komisji
niespełna
chwilę będzie okazja
wyborczej,
czterdzieści sześć
do tego,
na końcu kolejki
procent. Widzimy, że ta frekwencja jest
żeby
informował, że każda osoba,
naprawdę wyjątkowa.
usłyszeć krzyk
która w
Polacy chcą
radości, czy też
kolejce się znalazła
decydować o przyszłości, chcą
będzie, czy też będzie
przed dwudziestą pierwszą,
decydować o tym,
jęk zawodu?
będzie miała szansę na oddanie głosu.
kto będzie rządził krajem w ciągu
Robi się tutaj coraz bardziej
No to tutaj Narodziny Ginie
najbliższych
tłoczno, chociaż
i ludzie, z
czterech lat. Będzie
z tego co wiem,
którymi tu
to czterystu sześćdziesięciu
przed
rozmawialiśmy, przekonują, że będą stać
posłów i stu senatorów.
wejściem do sztabu jest jeszcze
tak długo, jak będzie to konieczne.
Dziś w ciągu tych wyborów
pewna grupa osób, która próbuje się
Marcin Kwaśny z Krakowa,
odnotowano
tutaj dostać, ale wszyscy muszą być
wcześniej Maja Wójcikowska z
dwieście siedem
dokładnie, dokładnie
warszawskiej Woli. Bardzo Wam
wykroczeń, ale także
sprawdzeni.
dziękuję. Anita Werner za
trzydzieści jeden przestępstw.
Jest w tej chwili
Te
chwilę przekaże Państwu
naprawdę
najnowsze dane
to, na co
tłum ludzi w
dotyczące frekwencji
wszyscy czekamy.
sztabie Koalicji
Sondażowe
w całym kraju
Obywatelskiej, jest coraz
wyniki wyborów.
poznamy o godzinie
głośniej, no i ludzie patrzą na dwie
To są
dwudziestej drugiej.
rzeczy. Na
ostatnie chwile
Wtedy to Państwowa
zegarki, bo trwa tutaj
ciszy
Komisja Wyborcza
nerwowe
wyborczej. Już
przedstawi nam
odliczanie do
wiemy
te dane, jak
końca ciszy
oficjalnie, że cisza nie będzie
wyglądała ta frekwencja w
wyborczej, i na monitory,
przedłużona.
ciągu tych
które Państwo gdzieś tam
Za chwilę podamy
wyborów, wyborów do
widzicie z
Państwu pierwsze
parlamentu, ale także
daleka za moimi plecami, bo właśnie na tych
sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych.
referendum. Te
monitorach za chwilę
To najważniejsze wybory
województwa, gdzie
pojawią się słupki. One
parlamentarne w Polsce w dwudziestym
najwięcej wyborców
pójdą do góry.
pierwszym wieku.
I teraz
To historyczny wieczór wyborczy,
zmobilizowało się, by oddać ważny
pytanie, jak wysoko
więc zobaczmy, jak
głos, zdecydować o
pójdą
teraz, w chwili
swojej przyszłości, to
do góry.
największego oczekiwania,
To pytanie zadają sobie w
województwa mazowieckie ponad sześćdziesiąt trzy
wygląda on w
sztabie
procent, ale także
sztabach wyborczych.
koalicji teraz wszyscy.
Zobaczą je Państwo tutaj obok
Małopolska i województwo łódzkie pięćdziesiąt osiem procent.
Słyszymy tłoczno, widzimy gwarno albo na odwrót.
mnie.
Emocje rosną.
I czas na zegar.
Tak jest, to był Dariusz Ociepa oczywiście z, ze sztabu Koalicji
Końcowe odliczanie. Kogo wybiorą Polacy? Kto zasiądzie w Sejmie i w
Cisza
Obywatelskiej.
Senacie?
wyborcza
Już za chwilę zaczynamy wielkie finałowe
Która partia dostanie najwięcej
zakończyła się,
odliczanie. Ważne
mandatów?
zakończy się, jak
Kto stworzy nowy
pytania zadają nasi reporterzy.
słyszeliśmy, zgodnie z planem.
rząd?
Poznamy za
Dziś Polacy
Dzięki Damianowi
chwilę odpowiedzi na te pytania.
podejmują decyzję o
Czuję się trochę jak w
Stanisławskiemu.
przyszłości Polski.
Sylwestra.
Dziś zdecydują, kto
Dziękujemy za tę relację. Już dosłownie za
Emocje są
będzie miał
niespełna minutę dowiemy
rzeczywiście
władzę przez
się, komu
ogromne, ale nic dziwnego.
najbliższe cztery lata.
Polacy
Relacjonowaliśmy dla
Za moment, proszę
powierzą
Państwa wszystkie najważniejsze
Państwa, będziemy
misję tworzenia
momenty tej kampanii
wiedzieć,
rządu, wybiorą nowy Sejm, komu
wyborczej. Już za chwilę
kto wygrał, czy rządzący mają szansę
Polacy zaufali. Na te
relacjonować będziemy
na
informacje czekają
pierwsze reakcje na pierwsze
utrzymanie władzy i kto
członkowie i politycy w
sondażowe wyniki wyborów
będzie, jeśli
sześciu
właśnie w sztabach.
taki ktoś będzie,
Już za chwilę
sztabach wyborczych ogólnopolskich
języczkiem uwagi.
zobaczymy, jak
Oczywiście musimy zaznaczyć
komitetów. Czekają na to,
głosowali Polacy. Już za chwilę
tutaj, że to są sondażowe,
co już za
zobaczmy
przybliżone wyniki
niespełna pół minuty
sondażowe
wyborów i to
Państwo również
liczby
wszystko
na swoich
mandatów w
może się jeszcze
ekranach
parlamencie. Już za chwilę
trochę na pewno
zobaczą te słupki, które w tej
zobaczymy procentowe
zmienić.
chwili już
Na razie te
poparcie dla poszczególnych
Państwo mogą
Państwa i te
komitetów
zobaczyć. Te
wszystkie dla nas słupki
wyborczych.
słupki, one jeszcze,
falują, ale już za chwilę
Za chwilę będą
jeszcze są w
się
największe emocje
ruchu, jeszcze są w ruchu, bo zostało
zatrzymają i będzie wiadomo,
w wyborczych sztabach.
piętnaście sekund. Jak one się zatrzymają, wtedy
którzy gracze
Do
będziemy wiedzieć,
weszli do Sejmu.
końca ciszy
kto
Komu udało się w
wyborczej
wygra
tym wyścigu przekroczyć wyborcze progi,
zostało dziesięć sekund.
według badań exit poll wybory w tym roku.
bo to jest bardzo ważna informacja.
Dziewięć,
Zostało siedem, sześć
Osiem,
siedem,
sekund. pięć.
sześć, cztery,
pięć, trzy,
dwa.
jeden.
I to są wyniki wyborów dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
I już, proszę Państwa, wszystko jest jasne.
Wygrywa Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem
Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące
Zwycięzcą wyborów jest Prawo i Sprawiedliwość
trzydziestu sześciu i ośmiu
dwadzieścia trzy.
z wynikiem
dziesiątych procent. To
Demokratyczna
trzydzieści sześć
oznacza
opozycja ma
i osiem dziesiątych
dwieście
szansę
procent.
mandatów.
na
To jest
Na drugim miejscu Koalicja
przejęcie władzy w Polsce.
ósme, to są ósme wygrane wybory
Obywatelska trzydzieści jeden i sześć
Według pierwszych
przez Prawo i
dziesiątych procent.
sondażowych wyników ma większość
Sprawiedliwość i zapewne to, to
Trzecie miejsce Trzecia
mandatów w
ugrupowanie będzie
Droga trzynaście procent.
Sejmie, choć to PiS ma
miało misję tworzenia
Czwarte miejsce Lewica
najwyższe procentowe
nowego rządu w tym nowym
osiem i sześć dziesiątych
poparcie.
parlamencie dziesiątej kadencji.
procent
Drugie
Oto pierwsze
głosów.
miejsce
sondażowe
Piąte miejsce
to jest
wyniki wyborów parlamentarnych
Konfederacja sześć i dwie dziesiąte
Koalicja Obywatelska.
dwa tysiące
procent.
Reszta ugrupowań
sto sześćdziesiąt trzy
dwadzieścia trzy. PiS trzydzieści sześć i
poniżej progu wyborczego.
mandaty, a wynik
osiem dziesiątych
Zatem
trzydzieści
procent.
przenosimy się Do sztabu
i sześć dziesiątych procent.
dwieście mandatów, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent, sto sześćdziesiąt trzy mandaty.
Trzecie miejsce to jest Trzecia Droga, czyli koalicyjny komitet Polska dwa tysiące pięćdziesiąt P S L, wynik trzynaście procent mandatów, pięćdziesiąt pięć.
Trzecia Droga trzynaście procent, pięćdziesiąt pięć mandatów. Nowa Lewica osiem i sześć dziesiątych procent, trzydzieści mandatów.
Kolejne miejsce to Lewica.
Konfederacja Wolność i Niepodległość sześć i dwie dziesiąte procent, dwanaście mandatów.
Tutaj wynik osiem i sześć dziesiątych procent, co przekłada się na trzydziestoosobowy klub w parlamencie.
Bezpartyjni dwa i cztery dziesiąte procent. Frekwencja w tych wyborach to prawie siedemdziesiąt trzy procent, dokładnie siedemdziesiąt dwa procent i dziewięć dziesiątych.
Jest jeszcze Konfederacja, która ma sześć i dwie dziesiąte procent i dwunastu parlamentarzystów bezpartyjni, samorządowcy dwa i cztery dziesiąte procent, tutaj zero mandatów.
To pierwsza reakcja, proszę Państwa, w sztabach wyborczych na te pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych.
Inne komitety to jest jeden i cztery dziesiąte, również bez obecności w parlamencie.
Zrobiliśmy to, naprawdę!
Jeżeli chodzi o frekwencję referendum, bo to też jest ważna informacja, frekwencja w referendum czterdzieści procent.
Ja wiem, że nasze marzenia może były jeszcze ambitniejsze, ale powiem wam, jestem od wielu lat politykiem, jestem sportowcem.
Przenosimy się do sztabu zwycięzcy.
Nigdy w życiu nie byłem tak szczęśliwy z tego niewymówionego miejsca.
Dziękuję, proszę Państwa.
Wygrała Polska, wygrała demokracja. Odsunęliśmy ich od władzy.
Dziękuję, serdecznie dziękuję.
Jeszcze rok temu nikt w to nie wierzył. Jeszcze trzy miesiące temu nie byliśmy tego pewni.
Ale naprawdę dziękuję. Pozwólcie Państwo coś powiedzieć.
Jeszcze wczoraj ludzie do mnie podchodzili i pytali, czy na pewno dacie radę.
Szanowni Państwo, mamy pierwsze wyniki badań.
Bo przecież nie udawało się przez tyle lat.
One nam dają czwarte zwycięstwo w dziejach.
Słuchajcie, wszystko na to wskazuje.
Wziąć udział w tych wyborach. A jak wiemy, ta frekwencja jest naprawdę rekordowa. Na godzinę siedemnastą Państwowa Komisja Wyborcza poinformowała, że ponad pięćdziesiąt siedem procent wszystkich uprawnionych do głosowania wzięło udział, a jest to blisko szesnaście i pół miliona Polaków. To wyjątkowe święto demokracji, święto, w którym wybierają państwo czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów, no i biorą państwo udział w referendum. Jeśli spojrzymy na to referendum z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to które odbyło się, wybory, które odbyły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, cztery lata temu, to tam frekwencja wyniosła czterdzieści, niespełna czterdzieści sześć procent. Widzimy, że ta frekwencja jest naprawdę wyjątkowa. Polacy chcą decydować o przyszłości, chcą decydować o tym, kto będzie rządził krajem w ciągu najbliższych czterech lat. Będzie to czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów. Dziś w ciągu tych wyborów odnotowano dwieście siedem wykroczeń, ale także trzydzieści jeden przestępstw. Te najnowsze dane dotyczące frekwencji w całym kraju poznamy o godzinie dwudziestej drugiej. Wtedy to Państwowa Komisja Wyborcza przedstawi nam te dane, jak wyglądała ta frekwencja w ciągu tych wyborów, wyborów do parlamentu, ale także referendum. Te województwa, gdzie najwięcej wyborców zmobilizowało się, by oddać ważny głos, by zdecydować o swojej przyszłości, to województwa mazowieckie ponad sześćdziesiąt procent, ale także Małopolska i województwo łódzkie pięćdziesiąt osiem procent.
Cisza wyborcza zakończyła się, zakończy się, jak słyszeliśmy, zgodnie z planem. Dzięki Damianowi Stanisławskiemu. Dziękujemy za tę relację. Już dosłownie za niespełna minutę dowiemy się, komu Polacy powierzą misję tworzenia rządu, wybiorą nowy Sejm, komu Polacy zaufali. Na te informacje czekają członkowie i politycy w sześciu sztabach wyborczych ogólnopolskich komitetów. Czekają na to, co już za niespełna pół minuty państwo również na swoich ekranach zobaczą. Te słupki, które w tej chwili już państwo mogą zobaczyć. Te słupki, one jeszcze, jeszcze są w ruchu, jeszcze są w ruchu, bo zostało piętnaście sekund, jak one się zatrzymają. Wtedy będziemy wiedzieć, kto wygra według badań exit poll wybory w tym roku. Zostało siedem, sześć sekund. pięć. I to są wyniki wyborów dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wygrywa Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem trzydziestu sześciu i osiem dziesiątych procent. To oznacza dwieście mandatów. To jest ósme, to są ósme wygrane wybory przez Prawo i Sprawiedliwość i zapewne to, to ugrupowanie będzie miało misję tworzenia nowego rządu w tym nowym parlamencie dziesiątej kadencji. Drugie miejsce to jest Koalicja Obywatelska. sto sześćdziesiąt trzy mandaty, a wynik trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent. Trzecie miejsce to jest Trzecia Droga, czyli koalicyjny komitet Polska dwa tysiące pięćdziesiąt P S L, wynik trzynaście procent, mandatów pięćdziesiąt pięć. Kolejne miejsce to Lewica. Tutaj wynik osiem i sześć dziesiątych procent, co przekłada się na trzydziestoosobowy klub w parlamencie. Jest jeszcze Konfederacja, która ma sześć i dwie dziesiąte procent i dwunastu parlamentarzystów bezpartyjni samorządowcy. dwa i cztery dziesiąte procent. Tutaj zero mandatów. Inne komitety to jest jeden i cztery dziesiąte, również bez obecności w parlamencie. Jeżeli chodzi o frekwencję referendum, bo to też jest ważna informacja, frekwencja w referendum czterdzieści procent. Przenosimy się do sztabu zwycięzcy.
Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję, serdecznie dziękuję. Ale naprawdę dziękuję. Pozwólcie Państwo coś powiedzieć. Szanowni Państwo, mamy pierwsze wyniki badań. One nam dają czwarte zwycięstwo w dziejach naszej partii. Czwarte zwycięstwo.
W wybo- wyborach parlamentarnych. I trzecie po kolei. To jest naprawdę wielki sukces. Wielki sukces naszej formacji i naszego projektu dla Polski. No ale oczywiście przed nami jeszcze stoi pytanie o to, czy ten sukces będzie można zmienić w kolejną kadencję naszej władzy. I tego jeszcze w tej chwili nie wiemy. Ale musimy mieć nadzieję i musimy także wiedzieć, że niezależnie od tego, czy będziemy przy władzy, czy będziemy w opozycji, to ten projekt będziemy na różne sposoby realizować i nie pozwolimy na to, by Polskę zdradzono. Nie pozwolimy na to, by Polska utraciła to, co jest najcenniejsze w dziejach naszego narodu, najcenniejsze ze względu na jego doświadczenia, to znaczy niepodległość, prawo do decydowania o własnym losie.
Donald Tusk. Z tego, co usłyszałem, to ma być jedyne wystąpienie polityka Platformy Obywatelskiej tutaj dzisiaj w sztabie. Oczywiście to wszystko po zakończeniu ciszy wyborczej, ale to tak naprawdę już za chwilę. To nie jest żadną tajemnicą, że Donald Tusk spędził weekend w Trójmieście, ale głosował już tutaj w Warszawie, w jednym z lokali na Ursynowie. Usłyszałem też, że będzie też na pewno prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. No i teraz oczywiście to pytanie, które wszyscy sobie tutaj zadają. Czy za chwilę będzie okazja do tego, żeby usłyszeć krzyk radości, czy też będzie, czy też będzie jęk zawodu? Robi się tutaj coraz bardziej tłoczno, chociaż z tego co wiem, przed wejściem do sztabu jest jeszcze pewna grupa osób, która próbuje się tutaj dostać, ale wszyscy muszą być dokładnie, dokładnie sprawdzeni. Jest w tej chwili naprawdę tłum ludzi w sztabie Koalicji Obywatelskiej, jest coraz głośniej, no i ludzie patrzą na dwie rzeczy. Na zegarki, bo trwa tutaj nerwowe odliczanie do końca ciszy wyborczej, i na monitory, które państwo gdzieś tam widzicie z daleka za moimi plecami, bo właśnie na tych monitorach za chwilę pojawią się słupki. One pójdą do góry. I teraz pytanie, jak wysoko pójdą do góry? To pytanie zadają sobie w sztabie koalicji teraz wszyscy.
Słyszymy tłoczno, widzimy gwarno albo na odwrót. Emocje rosną.
Tak jest, to był Dariusz Ociepa oczywiście z, ze sztabu Koalicji Obywatelskiej.
Już za chwilę zaczynamy wielkie finałowe odliczanie. Ważne pytania zadają nasi reporterzy. Poznamy za chwilę odpowiedzi na te pytania. Czuję się trochę jak w Sylwestra.
Emocje są rzeczywiście ogromne, ale nic dziwnego. Za moment, proszę Państwa, będziemy wiedzieć, kto wygrał, czy rządzący mają szansę na utrzymanie władzy i kto będzie, jeśli taki ktoś będzie, języczkiem uwagi.
Oczywiście musimy zaznaczyć tutaj, że to są sondażowe, przybliżone wyniki wyborów i to wszystko może się jeszcze trochę na pewno zmienić.
Na razie te państwa i te wszystkie dla nas słupki falują, ale już za chwilę się zatrzymają i będzie wiadomo, którzy gracze weszli do Sejmu.
Komu udało się w tym wyścigu przekroczyć wyborcze progi, bo to jest bardzo ważna informacja.
Dziewięć, siedem,
Osiem, sześć, cztery,
pięć, trzy,
dwa.
jeden.
I już, proszę Państwa, wszystko jest jasne. Zwycięzcą wyborów jest Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem trzydzieści sześć i osiem dziesiątych procent.
Na drugim miejscu Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent.
Trzecie miejsce Trzecia Droga trzynaście procent.
Czwarte miejsce Lewica osiem i sześć dziesiątych procent głosów.
Piąte miejsce Konfederacja sześć i dwie dziesiąte procent.
A reszta ugrupowań poniżej progu wyborczego.
Zatem przenosimy się do sztabu zwycięzców.
Ależ emocje, szanowni państwo, dzisiaj w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Wszyscy razem podziękujmy wszystkim obywatelom. Dziękujemy! Dziękujemy! Co za atmosfera, szanowni państwo! Pozytywna atmosfera dzisiaj w sztabie Prawa i Sprawiedliwości. Witamy serdecznie naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Nie.
Dziękujemy za to wspaniałe zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję, serdecznie dziękuję. Ale naprawdę dziękuję. Pozwólcie Państwo coś powiedzieć. Szanowni Państwo, mamy pierwsze wyniki badań. One nam dają czwarte zwycięstwo w dziejach naszej partii. Czwarte zwycięstwo.
Wybo- wyborach parlamentarnych. I trzecie po kolei. To jest naprawdę wielki sukces. Wielki sukces naszej formacji i naszego projektu dla Polski. No ale oczywiście przed nami jeszcze stoi pytanie o to, czy ten sukces będzie można zmienić w kolejną kadencję naszej władzy. I tego jeszcze w tej chwili nie wiemy. Ale musimy mieć nadzieję i musimy także wiedzieć, że niezależnie od tego, czy będziemy przy, przy władzy, czy będziemy w opozycji, to ten projekt będziemy na różne sposoby realizować i nie pozwolimy na to, by Polskę zdradzono. Nie pozwolimy na to, by Polska utraciła to, co jest najcenniejsze w dziejach naszego narodu, najcenniejsze ze względu na jego doświadczenia, to znaczy niepodległość, prawo do decydowania o własnym losie.
sto dwadzieścia trzy i sto dwadzieścia cztery. Ta sto dwudziesta czwarta jest komisją dosłownie problematyczną, dlatego że osoby czekające w tej kolejce czekają na to, by właśnie w tej obwodowej komisji oddać swój głos. Kim są ci ludzie? Głównie studenci z miasteczka studenckiego A G H, a także mieszkańcy akademików Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tutaj w tej części miasta mnóstwo akademików, mnóstwo studentów. No i to oni wszyscy zostali do tej obwodowej komisji numer sto dwadzieścia cztery dopisani. Czy mają szansę przed dwudziestą pierwszą zagłosować? Absolutnie nie. No ale biorąc pod uwagę, że był również pracownik komisji wyborczej na końcu kolejki, informował, że każda osoba, która w kolejce się znalazła przed dwudziestą pierwszą, będzie miała szansę na oddanie głosu, no to duch w narodzie nie ginie i ludzie, z którymi tu rozmawialiśmy, przekonują, że będą stać tak długo, jak będzie to konieczne.
Marcin Kwaśny z Krakowa, wcześniej Maja Wójcikowska z warszawskiej Woli. Bardzo wam dziękuję. Anita Werner za chwilę przekaże państwu to, na co wszyscy czekamy. Sondażowe wyniki wyborów.
To są ostatnie chwile ciszy wyborczej. Już wiemy oficjalnie, że cisza nie będzie przedłużona. Za chwilę podamy Państwu pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych. To najważniejsze wybory parlamentarne w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku. To historyczny wieczór wyborczy, więc zobaczmy, jak teraz w chwili największego oczekiwania wygląda on w sztabach wyborczych. Zobaczą je Państwo tutaj obok mnie. I czas na zegar. Końcowe odliczanie. Kogo wybiorą Polacy? Kto zasiądzie w Sejmie i w Senacie? Która partia dostanie najwięcej mandatów? Kto stworzy nowy rząd? Dziś Polacy podejmują decyzję o przyszłości Polski. Dziś zdecydują, kto będzie miał władzę przez najbliższe cztery lata. Relacjonowaliśmy dla Państwa wszystkie najważniejsze momenty tej kampanii wyborczej. Już za chwilę relacjonować będziemy pierwsze reakcje na pierwsze sondażowe wyniki wyborów właśnie w sztabach. Już za chwilę zobaczymy, jak głosowali Polacy. Już za chwilę Zobaczmy sondażowe liczby mandatów w parlamencie. Już za chwilę zobaczymy procentowe poparcie dla poszczególnych komitetów wyborczych. Za chwilę będą największe emocje w wyborczych sztabach. Do końca ciszy wyborczej zostało dziesięć sekund. Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Demokratyczna opozycja ma szansę na przejęcie władzy w Polsce. Według pierwszych sondażowych wyników ma większość mandatów w Sejmie, choć to PiS ma najwyższe procentowe poparcie. Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego trzeciego. PiS trzydzieści sześć i osiem dziesiątych procent, dwieście mandatów, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent, sto sześćdziesiąt trzy mandaty. Trzecia Droga trzynaście procent, pięćdziesiąt pięć mandatów. Nowa Lewica osiem i sześć dziesiątych procent, trzydzieści mandatów. Konfederacja Wolność i Niepodległość sześć i dwie dziesiąte procent, dwanaście mandatów. Bezpartyjni dwa i cztery dziesiąte procent. Frekwencja w tych wyborach to prawie siedemdziesiąt trzy procent, dokładnie siedemdziesiąt dwa procent i dziewięć dziesiątych. To pierwsze reakcje, proszę Państwa, w sztabach wyborczych na te pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych.
Zrobiliśmy to, naprawdę! Ja wiem, że nasze marzenia może były jeszcze ambitniejsze, ale powiem wam, jestem od wielu lat politykiem, jestem sportowcem. Nigdy w życiu nie byłem tak szczęśliwy z tego niby drugiego miejsca. Wygrała Polska, wygrała demokracja. Odsunęliśmy ich od władzy. Jeszcze rok temu nikt w to nie wierzył. Jeszcze trzy miesiące temu nie byliśmy tego pewni. Jeszcze wczoraj ludzie do mnie podchodzili i pytali, czy na pewno dacie radę. Bo przecież nie udawało się przez tyle lat. Słuchajcie, wszystko na to wskazuje, a wiemy i pozdrawiam stąd tych wszystkich tysiące ludzi, którzy jeszcze stoją w kolejkach do lokali wyborczych. Ten wynik może być jeszcze lepszy, ale dzisiaj już możemy powiedzieć, to jest koniec tego złego czasu, to jest koniec rządów PiSu.
Chcę wam wszystkim bardzo podziękować. Przede wszystkim gratulacje dla naszych partnerów z opozycji demokratycznej. Dla panów Władysława Kosiniaka-Kamysza, Szymona Hołowni, Włodzimierza Czarzastego, dla wszystkich wyborców Koalicji Obywatelskiej, tych partii. Zrobiliśmy razem wielką rzecz. Chcę podziękować tysiącom Polkom i Polaków, którzy teraz też siedzą w lokalach wyborczych, pilnują, żeby nikt tam niczego nie wykombinował. Ten wynik mówi sam za siebie. Tego już nikt nie oszuka, tego już nikt nam nie...